Więc tak. Wyciągnął kolejne zdjęcie i wskazał nam na Nowy Orlean. Jest tam ta łódka podwodna, w której musisz, musicie wyciągnąć potrzebną rzecz do naszych silosów rakietowych. Wtedy pizgniemy w Molocha. Silosy są troszkę dalej od nas, bo <clears throat> w okolicach Phoenix. Więc taki problem, że to neodżungla.
O, moje okolice.
Ewentualnie możecie przejść dalej do Houston, lecz nie, że się to opłaca. Phoenix nie jest tak <clears throat> dalej, tak blisko do neodżungli, ale jednak jest to hegemonia, bez urazy panowie, więc może być niebezpiecznie. Chociaż ja osobiście proponuję wam Phoenix.
Mm.
Hegemonia.
Właśnie.
Stare dobre czasy.
Mm.
Ech. Piękne
Mm.
Znaczy wy cały czas jesteście w hegemonii.
okresy dojrzewania. O!
To wszystko jest hegemonia, tak.
A no, przecież... Aha, no tak, bo Vegas... Mhm.
No.
Właśnie sobie ściągnąłem mapę na P D F-ie.
Mm.
Weź mi też podeślij.
Ja akurat...
Mm, tak, teraz takie pytanie, Loganie. Yy, czy był u ciebie Lucky Luke?
Yy, kto?
Lucky Luke.
Kto?
Taki, taki gościu z tego, z Smallville. Jakiś tam...
Nikogo tu nie było.
A był tutaj Klecha? A Andrew?
Andrew z nami przez radę rozmawia.
Tak. O, hmm. A tak poza tym to może byś podesłał jakieś, nie wiem, jakbyś dał radę jakiś oddział do obrony.
Nie bój żaby. Mamy mały obóz niedaleko.
Aha, czy w razie czego to będzie...
Więc mamy umowę, tak?
No mamy.
Więc tak, najemnik dostał swoje zlecenie, więc powinny mu się odpalić teraz cechy, czy co to tam miał.
Nie,
Chyba że nie wziąłeś sobie takich.
nie, chwilę, ja w najemniku bestie, bestie tylko, bo...
A my dostajemy jakieś papiery? Że to...
Maszyny do zabijania, o!
Okej, co ci tu daje?
To mi daje, że w tam... Poczekaj, a muszę tutaj... Jak to sobie odpalę, to mam chyba jakieś tam zwiększone... Zaraz ci powiem, bo to właśnie jestem...
Czyli ja powiem. Mm. E, dostaliśmy jakieś papiery?
Już
Yy, dostaliście mapę.
jestem.
Znów.
Okej.
Wchodzisz w tryb maszyny do zabijania. Mo może ten najemnik może tymczasowo zwiększyć o dwa punkty wartość dowolnego współczynnika, ale bonus ten wykorzystać może tylko w walce. Ma to swoją cenę. Po upływie godziny lub po wykonaniu dziesięciu testów tego współczynnika bonus znika, zaś najemnik otrzymuje karę plus pięćdziesiąt o dziesięć procent co godzinie.
Yy, urywa ci w połowie.
Przepraszam, ale co było, było słychać większość?
Tak, większość tak. Dobra, ale wracając.
No, to wiadomo.
Na mapie macie zaznaczony Nowy Orlean, który znajduje się dość daleko, bo w Luizjanie. Więc czeka was przeprawka przez Mississippi. I, ale wpierw dość droga długa przez pustynię.
Mhm. Mm. Właśnie jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy koło Logana, prawda?
Tak.
Loganie, a ma, może byliby jacyś, bo tak widzę, że tutaj będą ciężkie tereny.
Hmm?
Może dałoby się jakoś radę naszą ciężarówkę ulepszyć?
Ulepszyć, czyli co byś chciał?
No nie wiem, jakieś zabezpieczenie, bo młódki, nie wiem, jakieś kraty może?
Żelazko mamy mało na stanie, ale coś tam powinno być. Black! White! Yy, do gabinetu weszli osobnicy, którzy stali wcześniej przed wejściem. Logan odezwał się do nich. Eee, każcie naszym specom zabezpieczyć nieco tę ciężarówkę. I nie dawajcie za ciężkiego metalu, bo nie ruszy z miejsca. Zasieki, kraty, coś takiego.
Panie.
Tak?
A może byśmy dostali jakąś amunicję?
O, to by się przydało. Załóżmy do jakiegoś kałacha na przykład.
No niestety, wszystkie zapasy poszły teraz do naszych chłopaków koło Molocha.
Ech.
No ale...
Mamy jedynie to, co jest nam najpotrzebniejsze. I nie możemy się tym dzielić.
To chujowo ogólnie rzecz biorąc.
No to może jakieś granaty?
No niestety, panie Josiu, nie znam cię za dobrze. Jeżeli zabawiłabyś się teraz tutaj w muzułmańskiego terrorystę, nie byłbym zbyt szczęśliwy.
No to no dobra, no.
Czemu od razu w terrorystę?
Hmm. Dobra, chyba...
Mm, jest teraz tak koło dwunastej, jeżeli was to interesuje.
O.
A o, ci specy oni tam naprawiają, robią z autem coś.
Yy, tak, po całej pogadance już skończyli właśnie koło dwunastej.
Aha. No to co, Loganie, chyba musimy iść drogę. Yy.
Komu w drogę, temu czas.
Więc tak. Droga zajmie wam... <clears throat> John, ile jechaliście do laboratorium?
siedem dni?
W jedną stronę, tak?
Jedno. Nie, nie wiem, chyba to już to było tak dawno, że nie pamiętam. pięć dni, siedem.
Kurczę.
Ale było dużo, dużo zabawy też było, na przykład, wiesz, no co tam było? Jakieś, no były przeszkody po drodze, tak to można ująć. Jakieś dzieci.
Dzieci?
A, a właśnie, wiesz o tych dzieciach, co byli, yy, gdzie? Clearview? Dzieci mutanty?
Pierwsze słyszę.
Tanty. Jakie mutanty?
No
Jakie
Pierwsze
oj tam nie twoja.
dzieci mutanty?
słyszę.
No, kręt tam się, nie wiem, był, miało być, tam jak, w Clearview był, był jakieś, jak to się nazywa? Um, nary. Do, nie, dożynki, przepraszam, dożynki, prawda?
Mhm.
No, i nie słyszałeś, że znaczy, jak byliśmy, przejeżdżaliśmy koło Clearview, to jakieś tam małe takie zakrwawione oczy, żółta chyba skóra, nie pamiętam dokładnie. Nie, mogę sobie rzucić sobie przyp- biała skóra.
Biała.
Zakrwawione oczy były i rzuciły się na nas i chciały nas zjeść. I jadły jakieś tam z ciała zdechłe.
Mhm. Będzie trzeba tam wysłać chłopaków. Dobra. Więc... <clears throat> mamy taki problem, bo jeżeli się nie pośpieszycie, zajmie wam to ponad miesiąc. Ta cała wędrówka. W najgorszym wypadku. Najlepszym. Yy, wyciąga teraz jakąś starą wydrukowaną kartkę z Gogli, Google Maps. Sprzed wojny, ewidentnie.
Ojej.
Na której jest zaznaczona trasa. Zajmie wam to niby trzydzieści godzin w jedną stronę. Chociaż skoro aż tydzień jechaliście do laboratorium... Hmm. Nie wiem. Będziesz musiał coś wykombinować, John.
Nie wiem, zobaczymy, może Majku. A, bo jeszcze Majka na, z nami nie ma chyba. Tak, nie ma z nami jeszcze jedna, jedny, jednego z, z drużyny.
Chyba że...
Zapomnieliśmy o nim.
Oj, biedny Majku.
Nie no, zo- został w tym.
Nie, Majku jest jakby z nami.
Nie, on został w wiosce.
Nie, on w wiosce został.
A, a no tak.
Chyba że skombinujecie sobie coś. Wskazał palcem, jak droga przecina rzekę. I dalej popłyniecie.
Hmm. Co myślisz, jakiś ponton? Łódź?
Cóż, pytanie, co będzie szybsze.
Najlepiej, najlepsze to byłoby takie coś z wiatrakiem, nie wiem jak to się nazywa, widziałem kiedyś to na jakimś zdjęciu.
P S I. Starym, starym zdjęciu.
Um,
Że samolot?
wiesz, bo to przepłynie... Nie samolot, to jest taka jakby...
Nie, taka łódka, ale z wiatrakiem z tyłu.
I wiesz, i ty by się wszędzie przypłynęło, po jakichś płciznach czy coś by się przypłynęło, nie byłoby problemu.
A to w Miami prędzej takie coś znajdziesz.
Miami, hmm. Nie wiem, to się zobaczy. Spróbuję, jeżeli niczego nie załatwię, no to będziemy musieli jechać, no, drogą. A jak coś, to spróbujemy tą rzeką. Czy to jest rzeka, czy co to jest?
Rzeką, tylko problem jest taki, że ona później wpada do Mississippi.
Aha.
A tam już pewnie jest źle.
No co ty nie powiesz, nie bez powodu nazwałem to pasem śmierci.
<laughs> Dobra. Czas płynie, mu tutaj ga gadamy, musimy się zbiera <clears throat> zbierać, przygotować się do podróży.
Wyszliście? Rozumiem, że wychodzicie, tak?
No, wychodzimy.
No.
Na zewnątrz wasza ciężarówka ma obkratowane miejsca, gdzie powinny być szyby, które już dawno zostały wybite przez kulę prawdopodobnie. Koło zostało osłonięte blachą, a tył oraz boki wzmocnione. Do y, przedniego zderzaka zostały doczepione również kolce, które tworzyły coś na kształt taranu.
Dobra. Mm. Ej, to ładnie to wygląda, co nie?
Mhm. No dość takie spore wrażenie robi.
I szy to były szyby też, takie wypełnienie kratami, czy jak to wygląda?
Kraty po prostu. Takie z zewnątrz przybite.
A, no to fajnie.
Przyspawane.
Czyli żaden mutek nam nie wskoczy.
No raczej nie.
No to co? To co, lecimy do Smallville w takim razie. Trzeba tam zgarnąć kilka rzeczy. Yy, I będziemy jechać w podróż.
W Smallville jesteście piętnasta trzydzieści.
No. Ile jesteśmy w Smallville?
Tak.
Nie wiem, ktoś z was coś jeszcze chce ze Smallville?
Ja to bym herbatki się jeszcze napił przed podróżą, tak na wypadek.
Jak tam? Czegoś mocniejszego, a nie.
No nie wiem, jak coś... Ja chcę przygotować auto...
Herbata musi być.
Ja chcę przygotować auto, kilka rzeczy jeszcze chcę samemu zrobić. Ym, więc... Nie wiem, wy macie wolny czas, jak coś to nie wiem, gdzie się spotkamy. W domu możecie być, albo w barze.
Studnie widziałem, też dobre miejsce.
No, studnia, to jest blisko domu. Właściwie Metalhead może załącz mapę mm, Smallville.
Mhm.
Będzie najlepiej. Yy, czyli tak, a właśnie. Mm, No, wy macie tam, róbcie co chcecie, a ja spróbuję tylko ogarnąć pewne rzeczy. Nie wiem, ktoś chce mi pomóc?
Ja mogę.
Bo będzie mi potrzebny ktoś silniejszy, żeby zamontować pewną rzecz na aucie.
No dobra, to ja się mogę przejść.
No.
Damen, idziesz?
Furia też z wami idzie.
O.
Ja nie, no mówię, herbatka musi być, bo później problemy mam małe.
Gladiator herbatkę pije.
Problemy mam małe.
Najważniejsze dla niego herbatkę.
A jeszcze potem się na chwilę do sklepu będę musiał przejść.
Ym, no dobra, czyli ja otwieram tam ym, garaż.
Ritta, ty gdzie idziesz?
A, właśnie Ritta. Zostaje z nami, czyli chce się przejść po mieście tutaj. Ritta.
Futu.
Wstaję.
Okej, czyli Ritta sobie zostaje w aucie.
To ja idę do baru.
A ty prowadzisz ich tam do tej szopy waszej, tak?
No. Znaczy, wiesz, podjeżdżam autem do tego garażu, który jest, który, znaczy garaż shopa, który jest koło naszego domu.
No, podjechałeś tyłem.
I teraz tam otwieram i tam co tam były? Dwa motocykle. Dwa motocykle. Co tam jeszcze było? Czekaj, sprawdzę, bo ja się pogubiłem. <laughs> Motocykle, Polonez stoi tam chyba. Polonez, dwa motocykle. A, M H, M H, jaka to była broń? M dwa H B? M dwa H B.
Coś takiego.
Tak, M dwa H B teraz sprawdzam. Czyli tak. Mm, nie wiem panowie, myśl, jak, macie jakiś pomysł jak zamontować i pokazuję na M H dwa B? M dwa H B.
Po prostu C K M.
No, C K M. Macie jakiś pomysł jak to zamontować?
A napad... Jakoś nie wiem tak... Yy, bo my chwila, bo czym my będziemy jechać? Tirem?
Nie, tir...
Wyślę ci zdjęcie za chwilę.
Tira zabrali.
Czy nie? A, tira zabrali. To chwila, to czym w końcu jedziemy?
Yy, ciężarówką, ciężarówką, już ci, już ci wysyłam zdjęcie, żeby tak było.
Ciężarówką.
Właśnie, wyślij, bo żebym tego... To wtedy ci... Bo mam już jakiś zamysł, ale...
Yy, Metalhead to jest taki stary...
Stary co?
Czekaj, copy adres U R L. Nie wiem, czy o taki ci chodzi o... To jest taki chyba, co nie? Mm. Coś w tym stylu.
Tak.
Wojskowy taki stary.
Tak to.
Aha. Można albo z, bez takiej... O. Jak rozumiem te, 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 tego Boże, jak to, te, takiego materiału na pace, jak rozumiem, nie ma, co nie?
Płachta jest.
Pła, a, płachta jest.
Płachta jest. Podziurawiona, ale jest.
Podziurawiona, je, ale jest. No to tam to raczej nie. Na budce kierowcy można byłoby jakoś przymocować, jakoś sobie tam jakieś wejście sklecić. Sobie na wszelki wypadek.
Oj.
Przynajmniej ja tak myślę, ale może ktoś... Ktoś, kto się lepiej na tym zna, może coś się wypowiedzieć.
No nie wiem, ja to się na samochodach akurat nie znam.
Ciebie tam nie ma.
A.
Jest, siedzi w samochodzie, mówię, że siedzi w samochodzie.
A! A, a bo, a przecież my, a my nie poszliśmy do garażu?
No jesteście, ale wy chyba głośno mówicie dość, nie?
A, no dobra, spoko.
Czyli jak to robicie w końcu?
John.
Kostek!
Myślę, myślę, myślę. No myślę, myślę, myślę. Daj mi pomyśleć. Bo pick-up
Wow.
Ech, przydałby się Majku.
znowu jest za mały. No Majku by się przydał, bo on bardziej ogarnia. Dobra, wiem co. Bo po, po, do Poloneza się nie zmieści, nie zmieści cała drużyna, co nie?
Na pewno nie.
<laughs>
Czyli ostatnią alternatywą jest ciężarówka. Najlepszą alternatywą.
No, najlepiej by nam to wyszło.
Yy, czyli no co, bierzemy tak. Yy, z Chevroleta. Yy, zdejmuję, poczekaj, już sobie patrzę na zdjęcie Chevroleta.
Mhm.
Jak masz te boczne z tyłu... Mm, o, maskę zdejmuję. Wymontowuję maskę z Chevroleta. Dobra, chwi-, chwila.
No.
I jeszcze potrzebuję kawałek metalu. Mm, mm, mm. A ktoś tam mi pomagacie, czy nie?
No, oczywiście, że tak.
Pewnie.
Yy. I, t-, i było tylne... O, drzwi! Blachę drzwi to będzie najłatwiej szybciej odkręcić.
No okej. Z których?
Ym, o, tylnie, ty, ty, tam gdzie tylna klapa jest. To całą tylną klapę biorę i montuję.
No okej, dobra.
I teraz tak. Mm, robię jakby tak y, u góry na, na pomiędzy, pomiędzy paką a, a cie-, całą kabiną ciężarówki zdejmuję plandekę
Mhm.
i tam wyjmuję, bo tam są takie szczebelki na tych plandekach, więc wyjmuję te szczebelki i odkładam na bok.
No.
I teraz y, próbuję tam jakieś, nie wiem, y, no wdrapać się na górę. Tam spawarkę już sobie przygotowałem wszystko.
Mhm.
I tam teraz tak y, tą blachę z maski dzielę na dwa i montuję ją po, bok, po bokach.
Mhm.
Tak nad kie-, nie, na środku tak, na środku ciężarówki robię taki kwadrat. Taki, żeby był w razie czego jakaś obrona.
No wiem. Dobra, wiem, wiem o co ci chodzi.
Yy, I tam, czekaj, rurki, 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 rurki trzeba wykombinować, żeby zrobić stojaczek.
I Kostek, to są dość słabe pręty.
Znaczy ja myślę teraz w samochodzie to wymontować.
Puste w środku, one nie utrzymają ciężkich rzeczy.
Ale chodzi co, o kabinę ciężarówki?
Chodzi mi o te spłachty.
Ale nie mu...
A to nie, nie chodzi mi o nie. Bo ja przecież to postawiłem wszystko na tym, a pręty myślę sobie zrobić, żeby zrobić, zrobić stojak jakiś do tego e, karabinu. Hmm. Poczekajcie, samochód. Ma ktoś jakiś pomysł?
E, a w mieście nie ma ani jednego kawałku, kawałka metalu?
Co wymontować?
Nic.
Nie ma.
Aha.
Ostatnio się pytałem, to nic nie było. Nie wiem, też mi się nie zdaje.
Kurde.
E, e, e.
To może przeróbmy te drzwi od piwnicy.
Mm.
Ale one są stalowe.
One są strasznie grube, ten palnik nie potnie tego, to jest malutki palnik.
Nie. Ym, dobra, wiem co zrobię. Ym, wymontowuję zderzak.
Mhm.
Yy, zderzak ym, tnę na trzy części i go wyrównuję w niektórych miejscach, żeby taki był w miarę prosty na początku. Na, na samym początku go wyrównuję.
Ten tylny czy przedni zderzak?
Yy, yy, przedni, bo przedni jest dużo p-, p-, ten prostszy.
Okej, w tym momencie sobie skasowałeś swojego tarana.
Ale ja mówię o, teraz o Chevrolecie.
A.
Ja ciągle mówię częściej z Chevroleta, jak ja wyjmuję.
Dobra.
Wiesz, z boczny, z, z tylną klapę, to wszystko Chevrolet, Chevroleta.
E, taki szczegół, że zderzak jest przerdzewiały, podziurawiony i się sypie w rękach.
A tylny?
To samo.
Ojej.
Naprawdę musiałeś. Dobra, otwieram maskę. Znaczy, już tam maski nie ma, bo ją wymontowałem.
Nie ma.
Nie wiem, widzę coś tam takiego, co mi się przydało na to, na jakieś sporniki do C K M a.
E, nic.
A właśnie ten, ten, ten C K M nie ma sam nóżek?
Ma.
O Boże, pomyśl trochę. <clears throat> Czyli po prostu jakoś tam wmontuję tego C K M a, nie wiem, no powiedzmy, że próbuję jakoś go zamontować u góry, prawda, żeby się trzymał, nie spadł.
E, powiedzmy... Gdzie to jest karta jakaś postaci? Jejku. Nie mówcie, że zgubiłem. O, dobra jest. Powiedzmy, że to będzie dla ciebie problematyczny na mechanikę.
Mechanika, mechanika to jest na co?
Spryt.
A to jest spryt. Na spryt mam dużo problematyczny, okej, rzucam już, cyk, cyk.
Ojej.
Jednego punkta mi zabrało, żeby były dwa sukcesy.
Tyle przegrać.
Nie masz nic w mechanice?
Mm-mm.
A, a Majku nic nie ma?
Ale wiesz,
Majka nie ma.
Aha.
Bajku biega sobie.
ej, powiedzmy, fuck, powiedzmy, że wszyscy mi pomagali i to wszystko wyszło, to nie?
Dokładnie.
Yy, znaczy, co sobie, jeżeli wszyscy będą ci pomagać, jeżeli nie będą wiedzieć gdzie? Żółty od reszty.
No.
Już rzucam.
Ech.
Jeżeli przynajmniej jedna osoba wykombinuje, jak to dobrze zamontować, to pójdę na to.
A e, jaki test?
Problematyczna mechanika.